<laughs> Thank you very much. Jesteśmy w estońskim miasteczku VALGA. To jest miasteczko przygraniczne z Łotwą. Pół miasteczka jest podobno estońskiego, pół łotewskiego. Prawa miejskie nadał polski król Stefek Batory. Idziemy na ryneczek zobaczyć. Ile mieszkańców ma miasto?
14 tysięcy.
14 tysięcy, czyli taka Chełmża.
I jest to miasto, które jedną częścią leży na Łotwie, a drugą na Estonii. Nie?
Tak, tak. Pół miasta należy do Łotwy, pół do Estonii. Tutaj jesteśmy jeszcze na estońskiej części. Taki budyneczek. Dobra, idziemy, żeby nie tamować ruchu. Domki drewniane, jak to często tutaj bywa.
Tylko zasłaniane okna, ale chyba tak ładnie to zrobione.
Tak, no ładnie, bo on jest do remontu ten domek, dlatego zasłonięty i nie.
Ładnie zasłonięty.
O, tutaj domek żółty ładnie. I ryneczek. Nie wiem, co to jest. Kościół jakiś. Janni Kirk. Janni Kirk.
Kościoły strasznie.
Pozamykane. Wiara jakby poumierała. Komunizm zrobił swoje. Chociaż w Polsce nie. <laughs>
Miasteczko w ogóle jest nawet mieliśmy może w takiej części brzydszej.
No jest ładne jakieś jeziorko ma tutaj też.
<clears throat>
Które knajpeczka. Tam kolejny kościół.
Oni mają bardzo ładne parki. I tak dużo tych parków, nawet w tych najmniejszych miasteczkach to są przepiękne parki.
I wszystko zadbane ładnie.
Tak.
No dużo supermarketów tutaj też jest. Choć my nie jesteśmy w tej części miasta tutaj.
A tutaj akurat
O, fontanna.
tutaj chyba trafiliśmy na taką boczną część jakąś.
No i to centrum.
Ale taki ryneczek, taki plac.
No, idziemy zobaczyć do sklepu.
A, tu sklep jest. Dobrze, to zobaczymy.
Chiński chyba.
U, chiński sklep.
Nie, nie wiem.
Nie? Nie, jakieś coś innego.
Nie wiem.
No zobaczymy.
Pamiątki. Albo nie, to lumpeks. A tam też były. No czuję.
Lumpex.
No nie czujesz?
No tak. No tak.
Nie tylko. Bo możesz w lumpeksie na przykład ciasto kupić za 30 centów.
Co? 30 centów za złoty z czymś.
No i tutaj masz ile, jaki wybór. O, jest ciastek. O, sorry.
A co to? O, jakieś takie ciasteczka.
Zamknęłam.
Patrzcie, to po pół euro, po 2 złote. A te ciasto 30. Ciasto jak ciasto takie. Tutaj też ciastka po 30 centów. No, na bogato. Buty, kaski. A tu co jeszcze? O, proszę, w skrzyniach wystawiane. To takie buty po 20 centów się sprzedaje. Kieliszki. Proszę, cuda na patyku można kupić. Hobby. No nie, takie nie. Cuda na patyku. Ciuchy mają największe wzięcie, widać. Po pół euro. Ciuchy. A, pół euro wszystko. Cuda na patyku.
Co tu moją panią zainteresuje?
No i niczego nie przyniosę, taką fajną gliniankę.
Glinianki. Cuda na patyku jeszcze na dworzu tam są, ale cały komplet 20 euro. No dobra. <laughs> Thank you very much.